Witajcie, kochani. Jeżeli poważnie myślicie, tak jak ja, o wykorzystaniu suszonych warzyw, owoców do tak zwanego normalnego gotowania, czyli wykorzystujemy suszonki, suszone warzywa chociażby do ugotowania zupy, to pojawia się jedno bardzo ważne pytanie. Ja na przykład dodaję do naszej ulubionej zupy bulionu warzywnego 3 marchewki, jedną pietruszkę, jednego selera, 3 takie łodygi selera naciowego i 2 cebule. I teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, ile miałabym wziąć z tego słoika suszu suszonego pora, żeby to był jeden por, prawda? No, możemy oczywiście robić próby i błędy, ale po co to robić? Przygotowałam dla Was taki podstawowy przewodnik po tym, żebyście wiedzieli, ile trzeba wziąć suszu, ile trzeba wziąć na przykład suszonej marchewki, jeśli do przepisu potrzebna jest jedna marchewka. Jeżeli więcej, no to wtedy sobie to przeliczymy. Wymyśliłam to, kochani, dla Was w ten sposób, że mniej więcej dwie podobne marchewki, dwie podobne pietruszki, korzeń pietruszki, to trzeba będzie jeszcze umyć, selery. Selery co prawda mogłyby być większe, ale takie akurat urosły w ogródku, ale też jak bierzemy selera na przykład do zupy, to raczej nie bierzemy takiego wielkiego selera, tylko właśnie takiego. I zrobię to, kochani, w ten sposób, że ta jedna marchewka zostaje i będzie czekać, aż ta się wysuszy. Te warzywa pokroję tak jak zwykle kroję do suszenia i potem zobaczymy, jaką to zajmuje objętość, ile to waży i tym sposobem będziemy wiedzieć, ile potrzeba składników do danej potrawy. I kochani, jeden por, jedna cebula, jeden seler, jeden korzeń pietruszki, jeden liść selera naciowego, jedna marchewka. Zwróćcie uwagę na to, że różnicuję kształt, w którym kroję pietruszkę i seler. Wiadomo, że jak jest pokrojony w słupki, to wiadomo, że w słoiku jest pietruszka. A jak w takie inne kształty, kółeczka albo pół kółeczka, albo ćwierć kółeczka, to wiadomo, że to jest seler. Teraz warzywa lądują do dehybryzatora Alfa.
Proszę. A kochani, jeszcze niektóre warzywa suszę na podkładkach, dlatego że por czy na przykład seler naciowy znacząco zmniejszy swoją objętość i wtedy spadałby mi między tacami, ale już na przykład marchew nie. I teraz nie pozostawię takiego pustego miejsca, więc zaraz włączę dehybryzator, a tutaj sobie dołożę tych składników, których mi brakuje, czyli jeszcze więcej dołożę cebuli, ale już nie mieszając, żeby się nam tutaj to nie pomyliło. Tu ma być jedna cebula i jeszcze wysuszę sobie cebulę przypieczoną, bo do bulionów, do rosołu, do ramenu przecież używamy cebuli przypieczonej. No i teraz włączamy dehybryzator. To jest cudowne, kochani, urządzenie. Serdecznie Wam je polecamy. Zbliża się teraz ten czas prezentów. Zróbcie sobie prezent, jeżeli na przykład ktoś nie chciałby Wam czegoś tak cudownego kupić. I z kodem Lorenz5 pamiętajcie, że jest 5% rabatu. 52 stopnie to jest idealne do wysuszenia warzyw, czyli mamy 52 stopnie. No i ja nastawiam to wstępnie na 8-9 godzin. Jest wieczór, niedługo będziemy szli spać, a rano wstaniemy, warzywa będą wysuszone. I kochani, rano wstajemy i mamy porcję wysuszoną. Kochani, marchewka przed ususzeniem ważyła 200 gramów, a teraz zaraz zobaczymy po ususzeniu. Po ususzeniu waży 17 gramów, więc zapisuję 17 gramów i zajmuje o wiele mniej miejsca. Łodyga selera naciowego przed wysuszeniem ważyła 30 gramów, po ususzeniu 3 gramy. Korzeń pietruszki przed wysuszeniem 150 gramów i po wysuszeniu 41 gramów. Seler, korzeń selera przed wysuszeniem 175 gramów, po wysuszeniu 26 gramów. Por 130 gramów, a po wysuszeniu Za mała, za mała. Dobrze, jeszcze pozbieram te drobinki. 14 gramów. Cebula przed wysuszeniem 90 gramów i po wysuszeniu 17 gramów. Oprócz tego, kochani, wysuszyłam spieczoną cebulkę. Najpierw przypiekłam ją w piekarniku, a potem wysuszyłam. Ona nie jest jeszcze na 100% sucha, muszę ją dosuszyć, ale przecież taka cebulka doskonale poprawia smak bulionów, ramenu, pho, czy takiego klasycznego rosołu, czy to warzywnego, czy to mięsnego. I teraz nie ma już żadnego problemu z gotowaniem, dlatego że jeżeli na przykład w przepisie jest, w napisanym przepisie lub w waszej głowie, 3 marchewki, to wtedy możemy sobie policzyć 17 gramów razy 3 i odważyć tyle marchewki ususzonej i już mamy 3 marchewki. Albo na przykład można jeszcze zrobić tak, i to dla Was, kochani, zrobię taką tabelę w formie slajdu i w opisie filmu też będziecie mieli informację, ile waży przeciętna marchewka bez suszenia, surowa, ile taka sama marchewka waży wysuszona oraz jeżeli mamy w przepisie na przykład 300 gramów marchewki, to zrobię Wam taki przelicznik na 100 gramów, czyli ile ważyłby susz 100 gramów marchewki, 100 gramów pietruszki i tak dalej. I wiecie, kochani, to, co bardzo często nas powstrzymuje przed zmianą nawyków, to to jest właśnie inny sposób przechowywania, inny sposób odważania. Myślę, że każda gospodyni jest do tego przyzwyczajona, że po prostu gotuje jakąś potrawę, bierze 3 marchewki, bo tak było zawsze. Ale dlaczego właśnie nie zaopatrzyć się w większą ilość tych warzyw, jeżeli nie macie swojego ogródka, to jeszcze na ryneczku można kupić nie tak długo przechowywane. Są też takie osoby na tych ryneczkach, że widać, że to nie jest duża ilość, że te warzywa są takie no, wykopane z ich ogródka. Można kupić jakąś większą ilość, wysuszyć i cieszyć się naprawdę tym jedzeniem doskonałej jakości. Więc ten przelicznik, który dla Was przygotuję, niech Was zmotywuje, kochani, do tego, żeby spróbować innego podejścia do przechowywania żywności i jedzenia.
Właśnie do przechowywania w formie suszu. I ja teraz, w najbliższym czasie, ponieważ my bardzo uwielbiamy, bardzo lubimy ramen, przygotuję mieszankę na ramen i ugotuję ramen właśnie z suszonych warzyw i podzielimy się z Wami oczywiście swoimi doznaniami smakowymi. Czy ten ramen jest lepszy, taki sam, a może gorszy od tego, który gotuję ze świeżych warzyw.
Jestem w szoku, jak to wymyśliłaś.
Prawda?
Naprawdę jestem w pozytywnym szoku.
Wiesz dlaczego? Dlatego, że po prostu ja właśnie myśląc o tym, że chcę ugotować zupę, albo na przykład dzisiaj będę robić taką zapiekaną fasolę z warzywami, no to zawsze już wiedziałam, że mam do tego brać właśnie więcej warzyw białych, czyli na przykład całego selera, do tego 3 pietruszki i jedną marchewkę, bo ja wolę takie proporcje, no to zachodziłam w głowę, skąd ja będę wiedziała, ile wziąć z tego słoika, żeby było na 3 pietruszki, tak?
No właśnie.
A teraz już to wiem, bo ja, kochani, uwielbiam dobrą organizację, przemyślany sposób działania oraz brak marnotrawstwa. No i też efektywne przechowywanie. A to jest idealny sposób na przechowywanie żywności. Nie trzeba mieć piwnicy, nie trzeba mieć garażu, nie trzeba mieć spiżarni. A jeszcze Wam pokażę niebawem bardzo fajny sposób przechowywania suszonek nie w słoikach.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję, zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.